Typ sojusznika. Najczęściej to jest sojusznik, ale są też sojuszniczki. Może nawet stoją tutaj gdzieś na obrzeżach, albo będą o nas czytać artykuły, albo oglądać jakieś live'y. To są sojusznicy, którzy mówią, że absolutnie kobiety są całkowicie równe mężczyznom, mają te same możliwości. Super, że mamy prawa wyborcze, że możemy studiować, że możemy wykonywać wszystkie zawody. Ale co wy teraz robicie? Po co właściwie teraz protestujecie? W tym momencie kobiety mają już równe prawa, tylko społeczeństwo musi się przyzwyczaić. I po prostu uspokójcie się, usiądźcie spokojnie i kiedy poczekacie spokojnie, to w pewnym momencie społeczeństwo samo dostosuje się do tego, że przestaniemy być, mieć dodatkowy, bezpłatny etat menadżerki domu, opiekunki dzieci, opiekunki partnera i nagle wszystko zostanie samo rozwiązane. Nie wiem, skąd się bierze wśród często niegłupich ludzi taka naiwność, że ludzie, którzy nie mają nic do zyskania, a mają coś do stracenia, na przykład bezpłatną pomoc domową, e, nagle staną i powiedzą: ej, ej, kolego, ale tutaj prawa są równe, kobiety są nam równe, nie możesz tak traktować swojej żony. Szczególnie biorąc pod uwagę, że wszystkie prawa, które mają kobiety, zostały wydarte siłą praktycznie, powstały tylko dlatego, że były wielkie bohaterki, które startowały w wyborach, które chodziły, prosiły się i dostawały wszystko, co teraz mamy, tylko dlatego, że całe swoje życie poświęciły walce. Pierwsze studentki prawa uczyły się dalej na uniwersytetach, gdzie wykładano prawo mężczyzn, prawo patriarchatu. I to prawo, które od stu lat my studiujemy, to jest dalej prawo mężczyzn. Są posłanki, są senatorki, były premierki, ale dalej musimy pamiętać o tym, że nawet w tym momencie w Sejmie, w którym widzimy tak wiele posłanek, widzimy je na interwencjach poselskich, widzimy je przed kamerami, to jest dalej trzydzieści procent posłów, trzydzieści procent osób zasiadających w Sejmie. Co to, co to zmienia w szerszym kontekście? Dalej to nie jest nawet połowa. Co mogłoby się spodziewać, że skoro już mamy równość, no to mogłaby być przynajmniej połowa. Tymczasem, co się dzieje? Czy z doświadczenia można powiedzieć, że dzieje się tak, jak nasi sojusznicy by chcieli, to znaczy mamy równość praw i ona teraz, społeczeństwo się jej uczy, dostosowuje się, jest coraz lepiej. Zobaczmy. Miesiąc temu została wprowadzona zmiana w kodeksie pracy, która implementuje dyrektywę Work-Life Balance, która ma na celu doprowadzenie do tego, że osoby pracujące będą miały większą przestrzeń życiową, będą pracowały nie tylko po to, żeby zabić się w kapitalizmie, ale też żeby miały życie.
Ale też dąży do tego w założeniu ta dyrektywa, żeby e, pewne rozwiązania pracowe umożliwiły osobom niemęskim e, osiąganie podobnych możliwości na rynku pracy. Jak nasz rząd implementował tę dyrektywę? Otóż tak, wprowadzono urlop rodzicielski dla ojców, dziewięć tygodni, które musi wziąć ojciec. To jest krok w dobrą stronę. Niestety jest płatny siedemdziesiąt procent wynagrodzenia w porównaniu do urlopu branego przez matkę, który jest osiemdziesiąt procent wynagrodzenia. Dlaczego? Nie wiem. Starałam się znaleźć jakieś wytłumaczenie, czy mają chociaż jakiś pretekst, ale niestety ich powody są bardzo proste. Przepisy ustanawiane są w ten sposób, żeby podtrzymywać patriarchat, żeby podtrzymywać tradycyjny model rodziny i zatrzymać kobiety w domu. Ci sami ludzie, którzy implementują te przepisy, stają potem i mówią, że to, że kobiety częściej zostają w domu, czy to, że jesteśmy mniej chętnie zatrudniane, że dostajemy mniej awansów, że dostajemy mniej podwyżek, to wynika z naturalnych różnic biologicznych. Przecież kobiety rodzą dzieci, więc oczywiście, że będą miały gorszą sytuację na rynku pracy. Co z tego, że sami wprowadzamy przepisy, które te różnice podkreślają? W tym momencie polskie państwo szesnastoletniej dziewczynce, która zajdzie w ciążę, prędzej pozwoli wziąć ślub z dorosłym mężczyzną, który ją zapłodnił, niż pozwoli jej usunąć ciążę. Jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mała dziewczynka, szesnastolatka. Polskie państwo pozwoli jej wziąć ślub z dorosłym facetem tylko dlatego, że zaszła w ciążę. Tylko dziewczynka. Dlaczego nie chłopiec? Nie ma też innego wytłumaczenia niż to, że chłopiec nie zajdzie w ciążę. Jeżeli ktoś myśli, że to jest obrona czegokolwiek innego niż tylko systemowego ucisku kobiet, to myli się i wykazuje się wielką naiwnością. Musimy walczyć tak, jak walczymy teraz na ulicach. To jest bardzo ważne. Ale musimy walczyć też w naszych domach, wychowując y, naszych członków rodziny, czy to będą dzieci, czy to będą rodzice. Musimy mówić o tym głośno, ale musimy walczyć też y, w polityce. Musimy w- wzmacniać głosy kobiet i głosy nie mężczyzn, które mówią o rzeczach, o których nasi sojusznicy nie myślą, bo ich to po prostu nie dotyczy. Dziękuję.